Cześć! Dzisiaj nietypowy pomiar prędkości obrotowej silnika za pomocą rozebranego stycznika, magnesu i częstościomierza. Bierzemy cewkę z jakiegokolwiek stycznika i umieszczamy koło elementu obrotowego silnika, na którym będziemy mierzyli prędkość obrotową. Następnie podłączamy cewkę pod miernik, przełączamy miernik na właściwy zakres pomiarowy, włączamy miernik i żółtym przyciskiem ustawiamy na pomiar częstotliwości. Następnie najważniejszy element tego układu, czyli magnes neodymowy, umieszczamy na osi obrotowej silnika. Włączamy zasilanie. Nasza zmierzona częstotliwość to dwadzieścia cztery przecinek osiemdziesiąt osiem herca. Oznacza to, że nasz magnes neodymowy wykonuje dwadzieścia cztery przecinek osiemdziesiąt osiem obrota na sekundę. Po przeliczeniu tej wartości na obroty na minutę okazuje się, że wartość jest taka sama jak przy pomiarze tachometrem. Dokonany pomiar jest prawidłowy, gdyż zawiera się między prędkością znamionową silnika, która wynosi tysiąc trzysta pięćdziesiąt obrotów na minutę, a prędkością synchroniczną silnika, która wynosi tysiąc pięćset obrotów na minutę. Zauważ, że dla silnika nieobciążonego, czyli na biegu jałowym, ta prędkość jest bardzo zbliżona do prędkości synchronicznej silnika.